Młody Abe to bardzo mały twórca, który miał wiele kanałów, można by rzec, że miał więcej kanałów niż IQ. Pewnie zapytacie, czemu ja go tak wyzywam. Ano jakim kurwa trzeba być debilem, żeby kraść komuś piosenki z kanału. Ale poruszymy ten temat w dalszej części odcinka. Młody Abe na początku nazywał się Lil Olis, ale kanał ten nie osiągnął zbyt dużego sukcesu, więc po jakimś czasie przestał tworzyć. Podobno w tamtym czasie ukradł piosenkę od twórcy Ewiu, a gdy ludzie mu to wypominali, udawał, że o niczym nie wie.
Ja nie chciał!
Dopiero po kilku miesiącach usunął piosenkę, bo krytyka zabolała jego wyjebane ego. Jakiś czas potem powstał kanał Young Olo, który zgromadził 33 subskrypcje. Swoją drogą to jeden z odcinków to chyba mikrofalówką nagrywał.
58 pingu? O Jezu, jak ścina, o nie.
Zresztą śpiewanie też mu za dobrze nie wychodzi,
Każdy nowy dzień z tobą witam każdy dzień. Tylko z tobą chcę witać nowy dzień.
bo brzmi, jakby mu jajka ucięli. A ortografia to na poziomie pierwszej klasy, oczywiście bez urazy dla pierwszaków. Podsumowując ten kanał, sądzę o nim to samo, co o jego piosenkach i jego ortografii. Po kanale Young Olo nie wiem, czy założył jeszcze jakiś kanał oprócz dwóch, a jednym z nich jest kanał Krozu, na którym to zgromadził 5 subskrypcji. Pewnie 5 kolegów go zasubskrybowało, bo nie wierzy, że ktoś tego gówna na poważnie chciałby słuchać. Jęczy na tej piosence, jakby go tam robili.
Chcę zdobyć cały szczyt, nie pokona mnie jakieś 8 mil. Też zarobię na tym duży kwit.
Jakiś czas później założył kanał Młody Abe, na którym wypuścił piosenkę i to tyle. Wracając do tematu kradzieży piosenek, to ten zjeb postanowił, że dobrym pomysłem będzie ukradnięcie piosenek od innego małego twórcy i nikt się nie skapnie. Adaś, bo o nim mowa. To od niego kradł piosenki, a gdy mu to wytykałem w komentarzu, to on je usuwał, tylko po to, żeby nikt się o tym nie dowiedział. Kurwa, jaką szmatą trzeba być, żeby tak się zachować. W dzisiejszym filmie to na tyle, a jeśli macie na ten upadek człowieka jakieś dowody, to możecie wysłać mi je na maila, który wyświetla wam się teraz na ekranie.